Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie w kolejnym vlogmasie. Przepiękna pogoda za oknem. Zrobiłam sobie śniadanko, czyli twaróg wędzony z suszonymi pomidorami oraz czosnkiem plus pomidorki koktajlowe i oczywiście dodatkowo jeszcze przyprawa z suszonych pomidorów. Ja to powinnam zostać jakąś ambasadorką suszonych pomidorów. Tutaj sobie już jem, zaraz zrobię sobie kawkę. W międzyczasie jeszcze przyszedł kurier z paczką z Gatty, więc zaczynamy kolejnego vlogmasa. Zanim otworzymy paczkę z Gatty, wczoraj właśnie, tak jak Wam wspominałam, tej wigilii firmowej dla osób, no tam ogólnie dużo dziewczyn było, chyba nas ośmioro, osiem dziewczyn było. Co byś chciał? Synek dzisiaj został w domu, bo niestety ma już katar i zatkany nos, więc życie. No i właśnie było losowanie prezentów i wybrałam numer chyba dwa i w numerze dwa był prezent od Lawendowego Raju właśnie z Pilchowic. Ręcznie robiona świeczuszka plus ich lawenda. Jest taki piękny prezent dostałam i właśnie świeczka jest o zapachu piernika. Bardzo pięknie pachnie nawet przez opakowanie. Chciałam Was właśnie Wam pokazać, bo torebeczkę oczywiście skitram sobie do szafy. Dobrze, więc to już mamy, śniadanko mamy, więc zobaczymy, co Gatta mi wysłała. Podejrzewam, że jest to odzież termoaktywna. Z racji tego, jak Wam wspomniałam, chcę mocno pocisnąć z tematem biegówek. I pisałam właśnie do dziewczyn, czy da radę, co, da się coś zrobić w tym temacie. Więc zobaczymy, czy to jest to, czy coś innego. Nie!
Say what?
To jest kolekcja Zienia! Ha! Tego to ja się nie spodziewałam. A dziewczyny nic nie pisały. O no, mamusia dostała. Dziękujemy, że jesteś team Gatta. Kurczę, zaraz robimy unboxing. No tak, mama dostała paczkę z Gatty, widzisz? Będziesz czytał? Co to za literka? A, tak, to jest A. Mhm. No to tego to ja się nie spodziewałam, ale ekstra. Dostałam tą sukienkę, co przymierzałam. Z golfem. W, w jakim kolorze? Noir. Noir. Kurczę, to ja się nie, nawet nie ogarnęłam. Czarna, przymierzałam brązową. Czarna będzie pasowała do wszystkiego. W ogóle jak macie okazję, to pójdźcie sobie do sklepów stacjonarnych Gatta i zobaczcie, jaka ta kolekcja jest luksusowa, moje drogie. Moje drogie panie, luksusowa.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Proszę bardzo. Tutaj jest takie piękne, widzicie? No chyba Macieja Zienia każdy zna. A jak nie, no to warto poznać. I dostałam te body! Moka! Przymierzałam je też! I one są z tym super ściągaczem na ręce. Oluś czuje moją ekscytację. Chcesz zobaczyć? Dobrze, proszę. Chcesz, chcesz zrobić znowu unboxing, tak? Dobrze, no to co? No to chyba muszę się przebrać i pokażę Wam, jak to wygląda. Tak trzeba zrobić. Ale tak pomyślałam, że jak już robię unboxing, to pokażę Wam również rajstopy oraz pończochę. Słuchajcie, na stronie je widziałam, ale wiadomo, w sklepie ich nie przymierzałam. I one są takie z takim wzorkiem, o, proszę bardzo. Będą pięknie wysmuklać e, racice. Bardzo ładne. Są takie mega sexy pończochy ze znaczkiem skarabeusza. Proszę bardzo. O. <clears throat> Tutaj rajstopy piętnastki właśnie z napisem Zień. O. I tutaj te też widziałam. Ogólnie jak była, jak była premiera kolekcji, to widziałam właśnie, wiecie, aktorki, modelki właśnie były pobierane i one, one też pięknie wyglądają na nodze. Też w odcieniu brązu. Dobra, przymierzamy. Dobra, więc tak się prezentuje ta sukienka. Jest taka właśnie strukturalna. Zaraz Wam pokażę pończochy, bo nie mogę znaleźć dobrej perspektywy, żeby całą stylizację Wam w pełnej okazałości pokazać. To jest zawsze problem. O, może tak? O, proszę bardzo. Taka za kolanko. Widzicie? I pończochy, o, tak się prezentują. Czekajcie. No nie mogę takiej pokazać. Muszę jeszcze niżej. Hm. <laughs> Powiedz hejka. Powiesz hejka? Aha, no. No więc tak się prezentują. Proszę bardzo. No i syn, główny bohater, tak? Okej. Drugą propozycją jest, mam do góry nogami obiektyw. Yy, są te rajstopy oraz te body. Dobra, tu dam Wam przy przybliżeniu rajstopy. Jedna racica, druga. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. O. Yy, spódnicę mam również z Gatty, jak jechałam na premierę właśnie Bridget Jones. To jest właśnie z Gatty. Taka, wiecie, klasyczna, z, z rozpierdykiem. Te body właśnie przez to, że mają ściągacze, są naprawdę wyjątkowe. Tutaj jest golf, oczywiście wszystko jest również z literką Z, jak kolekcja cała Macieja Zienia. Jestem już tak zgrzana, że nawet nie pytajcie. I w ogóle jeszcze dodatkowo robię, nagrałam na statywie na telefonie, e, na kamerę. Jeszcze w międzyczasie ogarniam tego <laughs> Oliwiera biegającego. E, no, ale mówię, będę miała to już z głowy.
Więc naprawdę bardzo ładnie, bardzo super. Super to będzie wyglądało, do wszystkiego będzie pasowało, do spódnicy, do spodni. Mm, także wiele różnych ciekawych stylizacji. Można, mówię, zaczesałam sobie takiego, wiecie, klasycznego koczka, żeby to wyglądało. Bo dzisiaj w ogóle nie jestem, że tak powiem, gotowa na takie nagrywki, ale pewnie któregoś dnia może jakąś fajną rolkę z Lubkiem nagramy. O, to jest plan. Dobrze, tak nagram Wam, jak się prezentują te rajstopy. Proszę bardzo, tu jest jedna racica.
Tak.
Tu jest druga racica i tu jest właśnie, o, napis Zień. Proszę bardzo. Oliwier tutaj już mało rozrabia mi, więc też bardzo fajne. Ostatnia para. To są takie czarne, mocno kryjące. Właśnie nie wiem, czy to są sześćdziesiątki czy pięćdziesiątki. Nie wiem, czy to widzicie. Może tutaj podejdę. O, z takim elementem. O, proszę bardzo, widzicie? O, o, z takim. Ciężko to pokazać Wam. No ale bardzo fajnie to się prezentuje na nogach. O. Moi drodzy, dzisiaj będę robiła rosół z pieczonych warzyw. Potrzebujecie mieszankę, oczywiście włoszczyznę, tak zwaną włoszczyznę. Obieramy to wszystko, wrzucamy do miski, kroimy na dowolne części, czy wolicie, ja robię takie, zaraz zobaczycie jakie robię to te rzeczy. No i następnie skrapiamy oliwą, doprawiamy solą, rozkładamy blaszkę, papier do pieczenia i pieczemy. Także już się biorę do pracy, oczywiście trzeba to jeszcze umyć, więc, więc tak to zrobimy.
Już owoc naszej miłości, rozmawiamy ciągle o przyszłości, w sobie noszę serce dwa. Czekam, aż zobaczysz nas. Za rok będziesz już z nami, w głowie kolejne plany. Stworzymy piękną rodzinę, będziemy kolędowali razem.
Warzywa mam już umyte, teraz kroję sobie. Czasami jest tak, że właśnie przekrajam o na słupki, czasami na cztery. To zależy, jakie lubicie warzywa mieć po prostu na talerzu.
Chcę z wami je spędzać, nasze wspólne święta. W moim oku łezka, zróbmy razem zdjęcia. Chcę z wami je spędzać, nasze wspólne święta. W moim oku łezka, zróbmy razem zdjęcia. Chcę z wami je spędzać.
I teraz potrzebuję jeszcze czosnek i cebulę. Co ważne, cebulę zostawiamy w jednej warstwie skórki, skorupki i czosnek również. Ja tak robię oczywiście, ale możecie obrać sobie, jeśli chcecie. Teraz cebulę przekrajam na pół, czosnek w całości wrzucam tutaj i zaraz będę to mieszała z solą oraz oliwą.
O, cebula w ten sposób. Tu mogę odkroić tą, tą końcówkę i tą też. O, proszę bardzo. Widzicie? W ten sposób. I teraz to skrapiam oliwą. Tak dość solidnie. Solę. Zaraz muszę to dokładnie wymieszać i na blaszkę do piekarnika. O, to dam. O, kurczaczki. Proszę bardzo. Rozkładamy tak, żeby... O, marchewki nie obrałam. Znaczy nie przekroiłam. To nic. Żeby te warzywa miały, miały swoją przestrzeń po prostu. I jeszcze tutaj dokroję. Tak się prezentuje. W swoim piekarniku zawsze nastawiam na sto osiemdziesiąt stopni i opcja pieczenia na, na parze. Taki mamy, taką mamy opcję. No i przez tak około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Śnieg wokół pada, koło cynamonu i goździków zapach. Rodzina i bliscy to jest cały nasz świat. Powiedz, czego trzeba więcej, przy sobie mam cały
Rosołem, proszę bardzo, już się pyrkoli. Wcześniej jeszcze, zanim przerzuciłam warzywa z blaszki do garnka, dodałam oczywiście moje letnie mieszanki, e, czyli lubczyku, pora, to co mam w zamrażarce, no i oczywiście liść laurowy oraz ziele angielskie. Teraz na małym ogniu to będzie się pyrkoliło, ale już pachnie super. Przed rozładowaniem baterii najważniejsza część tego rosołu. W ogóle nie wspomniałam, że to jest opcja bez mięsa, tylko na samych warzywach. No i oliwie. Należy dodać jedną łyżkę sosu sojowego. Wtedy właśnie ten rosół jest taki intensywniejszy w smaku, inny, inny i przez to, że warzywa są pieczone, czuć tą różnicę. Czekam właśnie na sąsiadkę. Ma przyjechać z makaronem, bo się okazało, że nie ma makaronu do rosołu, ale to nic, miałam gotować sobie ryż, bo kiedyś też tak u mnie w domu się jadało. Makaron. Ryż. Rosół z makaronem, ale muszę się chyba kawki napić, bo już mi jakieś spanko bierze. Tak.